Więc cześć, siemano. E, witam w kolejnym odcinku. <clears throat> Wykonujemy sobie dzisiaj orkę pod pszenicę. Będzie tu siana pszenica Euforia. E, możemy sobie John Deere'kiem. E, tutaj z brzegu ba e, pryzma kurzaka. Żeby tu dobrze to przeorać, to trochę trochę wolniej trzeba jechać. Wykonujemy sobie dzisiaj orkę e, półkowerum. Czwóreczka. Ten, który morałem e, Zetorem wcześniej. Są plany na pług obrotowy, ale tak jak mówiłem, wszystko w swoim czasie. Możemy na jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów. Szczerze mówiąc, to tak nie mierzyłem, ale no ale te ścinacze tutaj mają co robić. Działka po rzepaku. Eee, był tutaj rzepak eee, Tajfun Rapulowski. Sypnął całkiem przyzwoicie, bo wyszło tutaj e, jakieś cztery trzysta pięćdziesiąt chyba, coś w tych granicach. Plon z tej działki, z hektara, także także jak dla mnie rewelacja co do rzepaku. Minimalnie spłycę przednią skibę. Opanowałem już nieco obsługę ciągnika i można wszystko robić za pomocą tego joysticka. Z boku mamy rewers. Eee, przycisk pięć i siedem są od e, zmieniania biegów, a sześć i osiem od podnoszenia i opuszczania tylniego podnośnika. Także ciach, rewers. Szósteczką opuszczamy. Pyk.
Jest tu trochę kamieni. Może gdzieś tak do dziesięciu na godzinę. Nie, nie szybciej, żeby tutaj overum wyszedł z tego cało i zdrowo. Mógłbym sobie orać na tempomacie, ale... Znaczy na tempomacie, no na, na gazie ręcznym. Ale krótka działka, a dosyć w porządku idzie, także... O. Tylko klucz brzęczy na pługu. Działka, na której kilka sezonów temu zlikwidowaliśmy e, pozostałości po gospodarstwie. Tu akurat w tym miejscu, co te czarne taliny ziemi, e, była taka obórka na kamiennym fundamencie. Tutaj nadal jest fundament po, po jakiejś oborze. E, oborze? Tutaj, tutaj to był spichlerz, podejrzewam, tam to była obora. Był też tutaj dom. E, gdzieś tutaj mniej więcej. Dom był e, drewniany, uległ spaleniu. Tutaj człowiek, który w nim mieszkał, e, spalił się w środku. Tą działkę kupił mój kuzyn. E, I na razie ja ją obrabiam. Świetnie w tym ciągniku działa docisk. Tak jak tutaj tym przyciskiem od, od podnoszenia, opuszczania można dociskać, tak samo i tutaj na joysticku. Dociskając tą szóstkę, no, ten pług dosłownie jest, kurde, wgniatany w ziemię. Pudełeczko po obiedzie jeszcze stoi. <clears throat> Zaraz powiecie, że nowy ciągnik, a już bałagan. A to tylko, to tylko na, na chwilę, bo nie dojadłem. I dlatego, że tu było gospodarstwo, to w tym miejscu orze trochę wolniej, bo co roku tu się jeszcze wynajdują różne ciekawe, ciekawe rzeczy. Dlatego, żeby tutaj overum wyszedł z tego cało i zdrowo, to troszeczkę tutaj folguję. Najgorsze już mam zaorane.
Najgorsze jest praktycznie tutaj od tej bruzdy, która jest po tamtej stronie, do, do brzegu tamtego. Tutaj po całej, tak jakby szer-, po, nie po całej, po połowie szerokości działki był, były te zabudowania różne. Było tutaj kupa krzaków, jakiś karp, nie karp, to wszystko <clears throat> wszystko wy, wyrywaliśmy ładowarką. Jest też kurde kilka takich naprawdę konkretnych kamieni, w sumie to z tych fundamentów, z tych, z tych śpichrzów i tu jeszcze podejrzewam, że jakiś fundament jest, tylko ta stodoła już też albo się kiedyś spaliła, albo coś, bo nie było po niej śladu, ale tutaj tak jakby z tyłu za tą obórką też był taki dosyć e, <clears throat> dosyć spory fundament z kamieni. Prawdopodobnie właśnie to była jakaś stodoła. Te wszystkie kamienie i karpy są wwalone w ten, muro-, ten betonowy, murowany, nie wiem jak to nazwać, fundament po tej obo-, oborze. I nie bardzo mam co z tym zrobić. Nie mam żadnego, nie wiem, jakiegoś dołu czy czegoś, żeby to gdzieś wywieźć. Bo chętnie bym najął koparkę i się tego pozbył. Bo trochę mi to jeszcze tutaj szpeci. Dodatkowo jeszcze jest tam studnia i słup, to wszystko trzeba omijać. Eee, jedyne, jedyny plus tego to, że trafię w ścieżki akurat, więc nie przeszkadza do pryskania jako, jako tako, ale wiadomo, jakby tego nie było, to, to by było wiele lepiej. Studnia do pryskania w ogóle nie przeszkadza, belka prze-, przechodzi nad nią. No a słup niestety jest połączony też linią, już w sumie nieczynną, ale jest połączony linią z tutaj, z tymi liniami, które idą pomiędzy. A też nie jest to moja własność ta działka, więc nie będę tutaj tego jakoś na razie likwidował. Spalanie w John Deere w orce szesnaście i siedem litra. Tutaj jest akurat dosyć ciężka ziemia. Eee, podejrzewam, że jakaś trzecia, czwarta klasa. <clears throat> Gdzieś tam jak pług pójdzie głębiej, to, to wyoruje się pomarańczowa glina, tak jak tutaj gdzieś widać, gdzie zaczynałem, e, skład. W sumie już kończę. Z jednej i z drugiej strony mam wyorane. Został mi tylko tutaj na środku taki mały paseczek na dokończenie. Mam, mam nadzieję, że już w tym roku ostatni raz, znaczy ten rok będzie ostatnim, w którym orzemy zagonówką.
Te bruzdy są trochę uciążliwe do, do oprysków potem. Do oprysków i do koszenia. I nie tyle same poprzeczniaki, co najgorzej jak wypadnie ta y, bruzda w miejscu, gdzie idzie koło od ciągnika podczas pryskania. A z moim szczęściem jest tak, że, że w czterdziestu, trzydziestu do czterdziestu procent ścieżek w gospodarstwie trafiają one właśnie, właśnie na tym dole. Jeszcze gdyby orał na razówkę prosto w ściernisko, to, to można by było jakoś tego mu uniknąć, bo by yy, było widać, gdzie wychodzi ścieżka, by tam nie, jak to się mówi, nie wyganiał bruzdy w tym miejscu, tylko ko- kombinował, żeby to przestawić, a jak jest po gruberze, no to nie idzie tego w żaden sposób tutaj. Tutaj trochę przy robieniu właśnie składu się majtnąłem i trochę mi wyszedł zygzak. Zostawię sobie taki wąski paseczek, to się ładnie potem na prosto wy... wyjedzie z bruzdą. To właśnie te uroki orki w zagon, te wyganianie, to dla mnie jest jakaś masakra. Jeszcze, jeszcze tym ciągnikiem jest jakieś panowanie nad pługiem, on jest ciężki, duży, ma szerokie koła, ale zetorkiem to wygonić idealnie bruzdę to graniczyło z cudem. Tak jak teraz te ostatnie lata takie dosyć suche. Tym ciągnikiem gdzieś kurde ciąga strasznie. Wiadomo no. To mały traktorek. Znaczy mały, no. Może na takie pługi nie był jakiś za mały, ale miał co z nimi robić. Co do, co do pytanek z odcinka z nowego nabytku, e, postaram się to jakoś tutaj, że tak powiem, uregulować i gdzieś tam przy okazji na to podpowiadać. <clears throat> Myślałem, że może właśnie na odcinku z orki coś tam zaczerpnę trochę tego, za, zaczerpnę, zaczepię tego tematu, ale w sumie już kończę. Odcinek nie będzie zbyt długi, więc yy, Nie będę już tutaj zaczynał tego tematu. Działka czterohektarowa. Pszenica będzie z, jak to się mówi, z centrali. Więc zobaczymy, co tutaj zaprezentuje sobą. Poszło tutaj, jak na chwilę obecną, około trzydziestu pięciu do czterdziestu ton kurzaka na hektar. Także jako tako sprawę azotu mamy załatwioną. Pójdzie jeszcze e, P K, <clears throat> czyli pójdzie holist tutaj na tą działkę. W sumie jak na wszystkie. Pod pszenicę gdzieś myślę w granicach dwustu pięćdziesięciu do dwustu osiemdziesięciu kilogramów. Azot będzie tu załatwiony kurzakiem. O. Jeszcze głupi incydent wyszedł, bo ułamały mi się dwa dłuta, znaczy ułamały. Trochę przegapiłem temat, za długo orałem przed odwróceniem ich na drugą stronę i, i śruby nie do końca pasowały tak jak powinny. I po prostu dłuto spadło, a śruby zostały przelazły, po prostu śruby przelazły przez środek i świeżo odwrócone połówki dłut gdzieś tam zostały w ziemi. Wow, wow. Aż zielony zamruczał w tej glince. <clears throat> O, teraz najgorszy, najgorszy moment całej orki. Końcówki te. No ale może, może nie będzie źle. Przy tym, przy tych oborywaniach to też często, kurde, gdzieś ta tylnia skiba przywali w kamień i, i zrywa śrubę. Ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Będzie klops na, na wizji, jak coś takiego się stanie. Ale to normalka. <clears throat> Summa summarum i tak w tym sezonie yy, zaorałem pod rzepak osiem hektarów, pod żyto hybrydowe trzy i teraz kończę. A, jeszcze zaorałem pod pszenicę drugą działkę czterohektarową, tą koło fermy. I... O, jakie Ptaszynki. I zerwało mi nie za dużo tych śrub. Od początku wszystkich, całego orania może z sześć siedem śrub zerwało, także nie ma tragedii.